pH, rozpuszczony tlen, zawiesina, przewodność, temperatura, azotany i chlorki to 7 elementów, które badamy w ramach zwodowania bojek analitycznych. To parametry, dzięki którym widzimy, jaka woda płynie przez Odrę. Dzięki temu mamy informacje online w tym momencie, co się dzieje w Odrze.
Rzeka Odra, która w samych granicach terytorialnych Wrocławia niesie ze sobą 80 km ciągu rzecznego, wliczając w to dopływy i kanały. To blisko 10 km2 powierzchni rzeki, czyli więcej niż największe jezioro na Dolnym Śląsku, Zalew Mietkowski. To wreszcie bardzo ważny element uatrakcyjniania życia mieszkańców, bo z przyjemnością spacerujemy po nadodrzańskich bulwarach, ale także silny magnes turystyczny.
Zbiorniki wodne na terenie miasta, czy rzeki płynące, czy też zbiorniki w postaci stawów, które mamy, one muszą być poddawane badaniom, muszą być poddawane kontroli. Ta kontrola ma kilka aspektów. To jest kontrola jakości wody, czyli w momencie, kiedy występują jakieś bakterie, w tym zakresie są oczywiście badane na przykład kąpieliska, ale też mamy, tak jak na Odrze, tak jak na fosie miejskiej, badane parametry, które dowodzą jakości wody, ale pod kątem nie tyle sanitarnym, co bezpieczeństwa dla biologii, dla wszystkich struktur żyjących w wodzie. W tym momencie musimy prowadzić badania na bieżąco i monitorować stan rzek na bieżąco, monitorować wyniki badań i reagować w miarę możliwości bardzo sprawnie.